Proszę wybaczyć, oddalimy się.
Martuś, zapraszam cię na chleb ze smalcem.
Chleb ze smalcem jest. Jak jest chleb ze smalcem? Jest, nie ma. Jest czy?
Jest, jest.
Jest.
Jest, bo nawet sprawdziłem przed programem, ale...
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Są z nami panie z Koła Gospodyń Wiejskich Ossowianki w Ossowie.
Zgadza się.
Tak?
I teraz proszę się przedstawić, bo nie zdążyłem zapisać. Masz? Nie zdążyłem.
No nie.
Proszę się przedstawić. I proszę koleżanki przedstawić.
Po kolei. Właśnie.
Elżbieta Hacewicz, Teresa Wołdykowska, Wałdykowska, Iwonka Nekreś, Basia Szaniawska, schowana <laughs> Bas, Basia Wilczyńska i Kinga Karolak i pan wójt Tomasz Jurkiewicz.
Schowana.
No właśnie.
Panie wójcie, umawialiśmy się. Nie teraz. Proszę nie zabierać paniom głosu. Będzie miał pan swoje sześć minut.
Tak jest.
No.
Dobrze, bo my teraz musimy porozmawiać o tych wszystkich specjałach, bo przygotowania, jeśli chodzi o dożynki w waszej gminie, idą pełną parą i panie też mają pełne ręce roboty, także cieszymy się, że w ogóle miałyście czas, żeby tutaj do nas dołączyć.
Oj tak, oj tak.
No i co wy przygotowujecie na te dożynki?
No tak jak tutaj widać, yy, praktycznie te, te rzeczy będą się powtarzały na to.
Po kolei zacznijmy. Co tu w tych, tym garnuszku jest?
To jest bigos, bo taki w sumie ze świeżych, ze świeżej
Bigosik.
Kapusty,
Nie kiszonej.
kapustki. No nie, no nie.
Świetnie. Uwielbiam.
<laughs> Cieszę się.
Niech się grzeje.
<clears throat> Będą pierogi z soczewicą, będą pierogi ruskie ze skwareczkami, które
Mhm.
które się już tutaj...
właśnie się już tutaj, bo już
Też się roztapiają.
No dobrze.
tak,
Proszę.
Proszę, kto tam chce powiedzieć? Proszę się nie wstydzić.
Właśnie.
Będą, będzie chleb, bułka.
Czy chlebek to jest wasz pieczony przez was?
Tak,
Tak, tak.
Rewelacja.
świeżutki dziś,
Wiem, no to próbowałem tego, jest pycha.
Dlaczego akurat wybór padł na takie dania, które się pojawią?
bo są bardzo, bardzo chyba smaczne, bo nie pierwsze,
To są swojskie, nasze, swojskie, tak.
Swojskie.
nie pierwsze dożynki.
Regionalne, tak.
Czy tutaj trochę nuty tradycji przemyciłyście, czy...
Jest. Daj, poproszę noża, zaraz taka będzie niespodzianka.
O, tutaj jest jakiś plan na to.
Jaka niespodzianka?
Niespodzianka. Nie
Boże.
Proszę.
wiem, tak mi się wydaje, że to nie jest popularne na co dzień i wszędzie, ale w naszym regionie to już nasze mamusie, nawet pewnie, na pewno i babcie robiły yy, tak zwane marchwianiki.
No. Uwaga na palce. Wow.
O nie, o tak, o
Marchw.
Proszę pokazać do tamtej kamery.
tam do kamery, tak.
O, to, to. Teraz będzie widać. O, teraz widać.
Z marchwią i jagody.
Czyli tam jest marchew.
Marchew i jagody.
Marchew z jagodą połączona?
Tak.
Wow. Na pewno nie jadł się jeszcze.
Nie.
Ja też nie.
A u nas to, mówię, nasze babcie już to
Spróbujemy.
Zaprosimy, zaprosimy tutaj panią. Może pani przejść z tymi bułeczkami.
z tymi bułeczkami.
Tak, pewnie. A skąd w ogóle pomysł na taki przepis? No bo to połączenie jest dosyć nieoczywiste, że tak powiem.
Ja powiem szczerze, że nie wiem, bo moja mama to już robiła, <laughs> więc jakoś nie byłam za bardzo.
Pokażę tego.
Babcia robiła.
To ja tak trochę z tym farszem tak spróbuję. A panie mówią. Ja tylko ja powiem.
Tak.
Tak, to jest to. Jest to. Te, takie u nas się to nazywa racuszki.
Hmm?
To, to, to jest też
Nie jest, Partusia.
No, ale dobre połączenie, fajne.
znane racuszki.
Mhm.
Tutaj jest ta taka jasna bułka. U nas to mówimy placek, tak, którego u nas właśnie do bigosu u, u,
Oto?
Czyli ono nie jest na słodko?
nie, to jest i do wędliny, i do bigosu.
To jest zwykła bułeczka taka. Mhm.
No bo wygląda na słodką, taką, do której dżemik najlepiej pasuje.
Można z dżemikiem.
Można z dżemikiem też.
Tak, bo to jest takie neutralne.
Neutralne.
Takie.
Dobrze, a powiedzcie o pierogach jeszcze, e, drogie panie, bo y, jedne pierogi to są, i przypomnijcie jeszcze.
Z soczewicą,
Soczewicą.
Soczewica?
ru, ruskie, tak.
Ruskie. Takie ruskie tradycyjne.
No robimy też z mięsem. No w, nie wyrobiłyśmy się, żeby z mięsem jeszcze przywieźć.
Mhm. E, ale na pewno wyrobicie się na dożynki.
Tak. Tam mamy ciasto, które jest y, robione na y, serwatce z, ze swojego mleka. Jak ser się zrobi, to jest taka serwatka.
Mhm. I czym to się różni?
No, natura.
To macie swoje, kurczę.
Mhm. Nie, bo chodzi, jeśli chodzi o smak, bo tak się zastanawiam, bo nie wiem, czy jadłam zaraz.
Naturalne swoje. Prób. Zapraszamy spróbować.
Próbować, zaraz będę próbować.
Bardziej ma więcej mikroelementów.
Troszeczkę bliżej mikrofonu.
O.
Smak jest nie, może niewyczuwalny niż na normalnym mleku, ale na pewno ma bardziej jest zdrowe te ciasto, ma więcej mikroelementów.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tam jeszcze zostały takie, takie bułeczki, nie wiem, co to jest takie, o tam.
Mi to wygląda na bułeczki,
To są
To są też pierożki,
pierożki, ale...
Cieście drożdżowym.
tylko pieczone w, w cieście drożdżowym.
I co w środku jest?
Też w soczewicach.
Soczewica? W cieście drożdżowym? Mm, no dobrze.
Widzę, tu łamią panie przepisy.
Tak.
Bardzo nam się to podoba.
A jak w takim układzie z wieńcem? Bo na pewno też wieniec robicie, czy nie?
Robiłyśmy, przedtem była tradycja, że każda, każde sołectwo robiło wieńce. Teraz jest jeden wieniec, inne, co roku inne sołectwo to robi, a pozostałe sołectwa z koszami idą.
Mhm.
I w koszu mają, powiedzmy, takie podobne rzeczy.
Płody rolne, leśne, co tam się tam...
Tak, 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 tak.
Jest do mnie, do mnie ta chałka woła, powiem ci.
Dobrze. Panie wójcie, proszę powiedzieć, bo tam pan już, a już wychodzi z siebie, proszę.
Tak.
Bardzo się cieszę, że tu możemy być, że te dożynki już teraz przed nami dosłownie w najbliższą niedzielę, bo w naszym samorządowym kalendarzu to chyba takie najważniejsze święto. Nie tylko kół gospodyń wiejskich, nie tylko nas samorządowców, nie tylko mieszkańców, ale przede wszystkim rolników, sadowników, hodowców i wszystkich produkujących takie pyszności, specjały i zdrową polską żywność.
Amen.
Amen. Dobrze, to my jeszcze do pani wrócimy. Na razie sobie podgrzewajcie te smakołyki, bo przyjdziemy za chwilę i będziemy próbować, a my idziemy już na nasze kanapy.
Zapraszam.
Tutaj pojawił się gość, czworo gospodyń wiejskich.
Idziemy do naszego gościa wyjątkowego. Cześć. I może w końcu popróbujemy.
O właśnie.
Jakoś tak nieśmiało dzisiaj w tej kuchni.
Tak, jeszcze pa państwo proszę zaczekajcie. My teraz się przemieszczamy, bo tutaj zapachniało.
Siedzi, bo to jeszcze w kamerze nas widać.
Oj, pierogi się podgrzały.
No to dobra.
Tak, są cieplutkie, cieplutkie.
Czy, a gdzie się wójt podział?
Wójta też ugotowałyście? <laughs> Nie, nie trzeba.
Zawołać?
O, patrz Martuś, dziś mamy dwa widelce.
O, dziś mamy dwa widelce, dobrze.
Oj.
A nie jeden.
Drogie panie, powiedzcie, jeśli chodzi o te przepisy, jeśli chodzi o pierogi, co jest w nich takiego może nietypowego, bo każdy przepis się różni. Niby mamy pierogi ruskie, niby są zawsze te same prawie składniki, ale coś jest, są jakieś proporcje, jest jakiś mały dodatek, który nadaje tej wyjątkowości w danym miejscu bądź w danym domu.
Ja myślę, że i smalczyk też każdy ma inny smalczyk.
A dokładnie, dokładnie.
Każdy smakuje inaczej.
Tak.
Jaka...
W naszym kole też pierogi nawet mamy, każdy inny smak.
No właśnie.
Jest jakiś taki może taki, taki tajemniczy składnik, który dajecie tylko wy.
Mm. Mhm, mhm.
Tak, poprosimy polać o to, o to, tak.
Ale dobra. Mhm.
Jak to wygląda?
No na pewno z soczewicą to nie jest tylko sama soczewica, tylko troszeczkę trzeba dodać
Ale jest dobra, bardzo dobra proporcja.
Ale czego, czego, bo czego?
Doskonale.
no takiego jakiegoś troszkę tłuszczyku, że tak powiem, prawda?
O, tłuszczyku. Mięska.
Mięska, tłuszczyku, no pieprz oczywiście y, koniecznie musi być naturalny. No
Co tam pani szepcze?
Ale niech pani szepcze do mikro... Nie, mówić, ale do mikrofonu, bo nam tutaj zaraz realizator dźwięku krzyczy do ucha.
mów głośno.
Do mikrofonu!
No właśnie.
Właśnie.
Tak jest.
Także prosimy do mikrofonu.
No cóż,
E, tam na końcu ja przyniosę to, o czym myślę.
No idź tam, Martuś, idź.
Pójdę i przyniosę, bo to do, bo to do mnie tak mówi.
podajcie talerzyki. Co? Podać talerzyk?
Czy mogę pomieszać pierogi tę łyżką?
Ja idę się...
My mamy ten...
E, ja się muszę zapytać, co to jest?
Mów.
Tarta. Tylko na trening.
Dobrze. I z czym jest ta tarta?
Z kremem budyniowym i
O Jezu.
Ojejku. No to co, kroimy?
no, owoce oczywiście nasze.
Nie, no to może, może przy następnym, przy następnym wejściu przyjdziemy, ale wygląda niezwykle apetycznie. Oczywiście świeżutkie owoce.
Dokładnie.
Tak, tak.
E, rozumiem, że te kwiatuszki, że kwiatki też jadalne.
Z naszego ogrodu. Kwiatki też.
Tak.
Dla ciebie są
Niesamowite.
Jak to
kwiatki.
To nie inaczej.
bratki.
<laughs> Jak to bratki. A zostaw te pierogi.
<laughs> Jeszcze są.
Specjalnie obiadu dzisiaj nie jadłem.
Przesuń się troszeczkę.
Zapraszam.
Przesuń się.
A może, a może na stolik od razu?
Ja postawię. O właśnie, właśnie. E, drogie panie, jeśli chodzi o ten deserek.
Nie nad pierogami, no potem będą słodkie pierogi, Martuś.
Oj, przestań. O, o, dziękuję bardzo.
O, dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo.
To są też takie zwykłe pączki, takie jak drożdżowe, tylko że w postaci oponek, oprószone, obsypane.
Drożdżowe, tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
E, a powiedzcie, jakie konkursy u was będą podczas dożynek w ogóle?
Macie tak, konkurs na potrawę najpyszniejszą, taki nieoficjalny konkurs. Tyle
Mm.
No to zawsze.
stoisk, na pewno wójt chodzi, próbuje każdej potrawy i potem wybiera najlepszą.
Tak, tak, tak.
To po cichu taki mamy konkurs między kołami.
No właśnie, mówię nieoficjalny, nie?
To no, u nas konkursy to się odbywają niekoniecznie w, w trakcie dożynek.
Martuś, jedz, bo też chciałbym z panią porozmawiać.
U, tu słyszałam, że y,
Konkurs na witacz też mamy.
Na witacz będzie
O, to jest super.
I też bierzemy udział.
konkurs. I na dożynkach, to na dożynkach.
A co macie? Jaki witacz? Jaki witacz macie?
I, i dzisiaj się
Motyw, jaki
Dzisiaj będziemy
właśnie...
motyw?
robić okienko.
A dzisiaj będzie okienko. Dobrze.
Będziemy patrzeć, zerkać na dożynki.
Mamy jeszcze mnóstwo pytań, ale musimy przejść do kolejnego gościa. Martuś, przełknij. Co mamy?
No właśnie. Teraz film promocyjny.
Teraz film.
Zobaczmy, o czym będziemy rozmawiać.
Właśnie.
Do kuchni.
Podoba mi się ten program.
Proszę jeszcze zaczekać.
Proszę, Martuś.
My idziemy do kuchni, bo tutaj ja widziałam, było krojenie takie tej tarty. <clears throat> Ja aż głos straciłam.
No właśnie.
Właśnie.
No.
Boziu.
To dla Martusi jest
Tak,
A pan
paliwo.
tak.
nie? Pan nie?
Jachnie.
Panie wójcie, czy jest pan dumny z pań, że tak po prostu tutaj się po, popisały takimi daniami?
A czemu pani tam stawia? Tu jest ten.
Nie wiem, czy pan próbował cokolwiek dzisiaj, czy pana, bo widziałam, że pana wygoniły panie w którymś momencie.
Tak było.
Tak, to chyba, to chyba dlatego, żebym tu nic nie popsuł, ale oczywiście, że jestem dumny, nie tylko z tego koła gospodyń wiejskich Ossowianki, ale i z pozostałych naszych pięciu kół, które w naszej gminie pięknie działają, prężnie działają, angażują, so, angażują się i, i są nam naprawdę bardzo, bardzo pomocne. No przed nami już w niedzielę chyba taka wielka próba i dla organizatorów, i dla kół gospodyń wiejskich, i dla wszystkich wystawców, bo dożynki takie parafialno-gminne, duże święto, ważne święto, no nie możemy się doczekać.
Um, czy już wszystko jest dopięte na ostatni guzik, jeśli chodzi o organizację?
Teraz pewnie okłamię, oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Sporo nam jeszcze brakuje, ale tego nie powiem. Wiem, że...
A co jest najtrudniejsze w ogóle w przygotowaniu dożynek?
E...
Pod kątem, nie wiem, bezpieczeństwa, pod kątem organizacji tych wszystkich stoisk, tego zaplecza, czy może gwiazd?
Myślę, że najważniejsze jest pogodzenie interesów, tych interesów samorządowych z interesami kół gospodyń, strażaków, wystawców e, i znalezienia w tym wszystkim jakiegoś takiego racjonalnego gustu naszych mieszkańców i przede wszystkim rolników, bo dla nich to święto robimy, oni są w tym wszystkim najważniejsi. Gmina Wohyń posiada doświadczenia różnego rodzaju imprez. Zdarzały nam się dwudniowe jarmarki wohyńskie, to nasza cykliczna impreza, wspaniałe dożynki. One może piętnaście dwadzieścia lat temu wyglądały tak mocno skromnie, natomiast dzisiaj nabraliśmy takiego rozpędu, że sobie nie wyobrażamy, że mogłoby ich zabraknąć.
Mhm.
A przy takim kole gospodyń jak Ossowianki, ale i inne koła i strażacy, naprawdę to już jest wszystko łatwe.
Jak rozmawialiśmy przed programem, gdy zapraszałem pana wójta, pan powiedział, ciężko wybrać w ogóle jakieś koło do programu, bo wszystkie są tak super, a przede wszystkim wszystkie angażują się w życie gminy. To jest piękne. Koło gospodyń, czy to strażacy, to jest tak naprawdę sól gminy.
Tak, to prawda. Akurat ja mam przyjemność nie pierwszą kadencję być wójtem w gminie Wohyń i muszę państwu powiedzieć, państwu redaktorom, telewidzom, że to wielka przyjemność pracować z takimi ludźmi, ponieważ wtedy, kiedy trzeba, naprawdę odbierają telefon i to, co tutaj pan redaktor Adam powiedział, rzeczywiście te uzgodnienia były do późna wieczora, to właśnie tutaj z panią Kingą. Ossowianki stanęły na wysokości zadania. Mam nadzieję, że trochę pospały, ale dzisiaj są zwarte, gotowe. Mamy naprawdę super koła.
No i przede wszystkim naprawdę bardzo smaczne dania przygotowane, bo w tak krótkim czasie, no to też czasami trudno się po prostu zorganizować. Jak to jest, drogie panie? Które, które nie spały najkrócej?
No to działało.
Nie, to, do mikrofonu, do, mik- do mikrofonu, do mikrofonu.
Ale do mikrofonu.
O.
Pracowały też nasze koleżanki, których nie ma.
Mhm. A ile was jest w kole?
W kole mamy zarejestrowanych trzydzieści trzy osoby. W tym mamy
Oho, ho.
Aktywny?
trzech mężczyzn.
O, to cieszy.
Tak. A my jesteśmy jako reprezentantki.
Racja, zgadza się.
Na przykład to bułki z serem zrobiła nasza koleżanka Marysia, złota kobieta, nie dość, że jest sołtysem naszym.
Mhm.
Jeszcze zrobiła z własnego sera, bardzo zdrowe.
Drogie panie,
Także każda tu miała swój wkład, nawet te koleżanki, których ich nie, nie ma.
pozdrawiamy serdecznie.
Oczywiście.
Pozdrawiamy.
Działacie dopiero od trzech lat, więc jesteście młodym kołem, ale z czego jesteście najbardziej dumne? Co się takiego wydarzyło w ciągu tych trzech lat?
A może ja troszeczkę sprostuję temat.
A niech pani prosto.
O,
<laughs> No, <clears throat> bo koło gospodyń wiejskich w Ossowie to już jest historia bardzo daleka.
Mhm.
Ja pamiętam jako dziecko, jak moi, moja mama i pozostałe panie ze wsi, <clears throat> to już było koło. One organizowały konkursy masarskie, nie konkursy, tylko kursy masarskie, pieczenia ciasta, różne inne i też odbywały się spotkania.
Mhm.
I to tak y, <clears throat> ciągle coś tam się działo. Y, no i tak do właśnie do tego, tuś, to ogólnie koła gospodyń zaczęły prężnie działać, ogólnie, prawda?
Mhm.
No i my żeśmy nabrały ochoty też, żeby, żeby się coś działać.
I nastąpiła reaktywacja. I reaktywacja nastąpiła.
No.
No właśnie, i ta, ta, po tej reaktywacji, to co Adam pytał.
Orga, tak, y, organizujemy festyny rodzinne, na których, no, jak sama nazwa wskazuje, y, Mikołajki dla dzieci organizujemy.
Mhm. Mhm.
Jest to takie spotkanie z prezencikami i tak dalej.
Słuchajcie, jak na Mikołajki przyjadę, przyjadę do was, to zrobicie mi taką tartę.
Uczest- Tak.
<laughs> To jest doskonała.
<laughs>
Drogie, to kończymy później, nie, nie chowajcie, nie zabierajcie.
zakończymy ją później.
Musimy kończyć, także dziękujemy wam bardzo. Panie wójcie, proszę przypomnieć jeszcze, o której się dożynki rozpoczynają i w którym miejscu.
Dożynki rozpoczynają się w Wohyniu o godzinie dwunastej mszą świętą, a dalsze świętowanie i koncert Sławomira na zespole Boisk.
Jedno zdanie.
Serdecznie zapraszamy.
Jeszcze jedno słowo.
Sławomira?
Cześć, tu Sławomir.
Uczestniczymy w proje- nie projekcie, tylko danie wspólnych film, Chwil
Tak, cześć, tu Sławomir.
Dla seniorów.
Fundacja Biedronka. Dla seniorów mamy
Dla seniorów.
Pięknie.
spotkania też tak.
Dziękujemy bardzo, jesteście cudowne, a już gotujecie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dobrej zabawy.
Dziękujemy, zapraszamy.
Zapraszamy do Wohynia.
Spotkamy się po programie w kuchni jeszcze.
Idź już.
No idę, idę.
A my, drodzy Państwo, teraz kolejny temat poruszymy. Będziemy mówić o kobietach, o kobietach, o silnych kobietach, o tym, że kobiety no, muszą mieć siłę, a jak nie mają, to wtedy jadą na warsztaty, inspirujące warsztaty dla kobiet.
Oj, kto tu przyszedł?
Kamila Stolarczyk, kreatorka, przedsiębiorca, mentor oraz Monika Patrycja Patkowska, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Psycholog, który przyjechał nie z Lubelskiego.
Przyjechałam z Bieszczadów.
Ojoj, to daleko.
Daleko. I obie się wspieracie. Te warsztaty, które są zaplanowane w najbliższym czasie.